No i znaleźliśmy piękne czareczki.
W Polsce występuje czarka szkarłatna oraz austriacka, jednak bez badań mikroskopowych ciężko jednoznacznie określić gatunek.
Jadalne nawet na surowo. O smaku zaraz spróbujemy jakim.
Smacznego. Hihi.
Dobra, spróbujemy małą ilość, nawet nie będę płukał. Mm, faktycznie rzodkiewka, nie?
Czekaj.
Druga nuta rzodkiewkowa, bardzo przyjemne, smaczne.
Dajcie mi trochę.
Trzymaj.
To rzeczywiście, ale...
Taki minimalny, a dopiero drugi posmak, nie?
Zobaczcie, ile czareczek.
Do dwa tysiące czternastego roku gatunek był objęty ochroną, ale aktualnie już nie jest. Zupa! Pędy sosny powoli się pojawiają, ale to jeszcze nie jest to. Moi drodzy, muszą być przynajmniej o takie. Na razie są jeszcze za małe. Musimy poczekać może trzy tygodnie, a może i dłużej. Ale już sobie można takie urwać i pochrupać, są całkiem fajne, eteryczne. Ten film powstał tylko i wyłącznie dzięki wspierającym naszą twórczość. Aktualnie na serwisie Patronite robi to Tomek, Szymon oraz Konrad. Gorąco pozdrawiamy.
Tutaj zobaczcie, jak uroczo wygląda sosna, która rosła sobie nie w lesie, a bym powiedział na polu, na łące. Nie ma jednego, bym powiedział, takiej prostej szpilki jak w lesie, no bo las jest to produkcja drewna, a także desek, które mają być proste. Taka sosna się na deski oczywiście nie nadaje, ale wygląda uroczo. Dlaczego tak? No bo z każdej strony ma światło, no i może sobie rosnąć w każdą stronę. A takie drzewo to się po prostu wywalić nie może. Sosna zwyczajna.
Zobaczcie, z przodu wyrastają jakieś pałki, bym powiedział, trochę podobne do szparagów. Natomiast z tyłu jest siatka, bowiem jest to roślina pnąca, młoda roślina pnąca. Później ona się będzie wspinała właśnie po tej siatce z tyłu i na tej siatce wyrosną zarówno liście, jak i szyszki. Szyszki, które uwielbiamy dodawać do piwa. Oczywiście odmian jest wiele, natomiast to ten jest taki, bym powiedział, chmiel dziki, chmiel zwyczajny, e, odmiana po prostu dzika. No i oczywiście, moi drodzy, te pędy są jak najbardziej jadalne. One są takie szorstkie. Widzicie, młoda łodyga pusta w środku, a po brzegach ma takie haczyki i właśnie tymi haczykami będzie się wspinała na tą siatkę. Po brzegach takich sześć linii wypustek. Teraz te wypustki są małe, ale potem będą o wiele, o wiele większe.
Zobaczcie, tutaj się pojawiają już listki. No i tu zakończenie młodego pędu. No i takie młode pędy możecie sobie zjadać, one są bardzo smaczne, lekko chmielowe. Siekać, kisić, dodawać do sałatek, a nawet smażyć, co Wam do głowy przyjdzie. Chmielu zwyczajnego z niczym pomylić się nie da, powiem, nic takich pędów o tej porze roku nie wypuszcza.
Wrotycz pospolity powoli wyłazi z ziemi. Wrotycz pospolity charakteryzuje się bardzo takim przyjemnym i eterycznym zapachem. W smaku jest gorzki, ale jeszcze takie młodziutkie liście są całkiem użyteczne, bardziej w formie przyprawy. Możecie sobie takie liście wrotyczu zbierać, a tak to generalnie jest fajny repelant na kleszcze chociażby, także możecie sobie przygotowywać taki repelant w takiej formie, że po prostu zrywacie to ziele, potem jak są to także mogą być także i kwiaty, zbieracie, zalewacie wodą. E, całkiem sporo tego wrotyczu i potem się takim naparem z jakiegoś atomizera spryskujecie. Tylko trzeba pamiętać, żeby robić to dosyć regularnie, czyli co na przykład dwie godziny, żeby to działało. A zaraz obok wrotyczu oczywiście bardzo pospolity chwast, który występuje w Polsce. Nie tylko chwast, ale także roślina inwazyjna, czyli nawłoć. Zarówno nawłoć późna, jak i nawłoć kanadyjska. Obie bardzo inwazyjne, ale takie młode liście są całkiem przyjemne i z takich, takie listeczki możecie sobie zbierać na herbatki chociażby, ale także można by je nawet pokusić się o to, żeby je gdzieś tam dodać do jakiejś sałateczki, ale raczej w małych ilościach. Zobaczcie, grzybki można znaleźć nawet na szyszkach. Oczywiście możecie znajdować grzyby na szyszkach świerkowych, ale tutaj jesteśmy w lesie mieszanym, a to jest właśnie szyszka, no nie świerkowa, tylko mała szyszka, najpospolitsza szyszunia sosnowa. No i tutaj sobie wyrosły dwa grzyby. Jest to szyszkolubka kolczasta, fajny grzybek. Oczywiście grzybek jest niejadalny, przynajmniej według jednego z moich atlasów. Pewnie trzeba by głębiej poszukać. W każdym razie wyrasta na zagrzebanych szyszkach sosnowych. No i tutaj zobaczcie, ma takie fajne kolce, dlatego może dlatego kolczasta. Grzybek bardzo malutki, sami zobaczcie, opuszek palca, może troszeczkę więcej albo mniej, w zależności kto ma jakie palce.
Nawet nie.
No i oczywiście mm, grzybek całkowicie pozbawiony zapachu. To akurat nie grzyb, ale wyrasta sobie młody dąbek, ale tutaj padł w słabe miejsce, bo jest pień gruby, obok gruby dąb, więc tutaj to raczej dobrej przyszłości mu nie wróżę. Damy mu szansę? Damy mu szansę. Już puścił korzonka. Eee, zobaczcie, taki pęd.
Dąbowy. No nie wiem, teraz w sumie jak rzucę gdzieś, nie wiem, czy tutaj zapuści z powrotem korzenia, ale tutaj to i tak by nie urósł. Tu lepiej, niech będą dwa, będą miały konkurencję. A to, moi drodzy, łopian. W tym stadium rozwoju ciężko stwierdzić, czy to jest łopian mniejszy, czy łopian większy, ale w każdym razie łopian. Z niego aktualnie możemy pozyskiwać korzenie, zatem saperka i roboty. Korzenie łopiana mogą być bardzo długie, nawet powyżej czterdziestu centymetrów długości, więc całego korzenia raczej nie wykopiecie.
Korzenie przyrządza się bardzo prosto, wystarczy je wykopać, porządnie umyć, a następnie pokroić na małe kawałeczki, e, posypać e, przyprawami, zrobić taką marynatę olejową, dosypać ulubionych przypraw, papryka wędzona, sól, pieprz, ewentualnie jakieś zioła, ale z ziołami to bym nie przesadzał, bowiem potem to ląduje do piekarnika, sto osiemdziesiąt stopni i wychodzi pycha.
Zresztą z mniszkiem lekarskim, a z, dokładniej z jego korzeniami, można postąpić w identyczny sposób. Wystarczy sobie tych korzeni troszeczkę mniszka nakopać. One są trochę mniejsze. O wiele mniejsze.
Chcesz zyskać wiedzę pradawnego zbieracza? Kup naszego e-booka i zamień się w niego.
Teraz oczywiście jest czas na zbiory gwiazdnicy. W Polsce występuje ich trochę gatunków, z czego najpospolitsza to gwiazdnica pospolita. Ja generalnie bym się nie spinał, żeby tak rozpoznawać wszystkie gwiazdnice aż co do gatunku, bo one są bardzo do siebie podobne, ale w każdym razie e, trzeba pamiętać o tym, żeby nie pomylić gwiazdnicy e, z morzylinkiem trójnerwowym. A taką dobrą cechą charakterystyczną są dwie rzeczy. Przede wszystkim fakt nerwacji liścia. Musicie sobie popatrzeć na nerwację liścia, bowiem u gwiazdniczy, zobaczcie, jeden nerw główny wzdłuż i od tego nerwu obok wchodzą takie, bym powiedział, drobne, drobne nerwacje na lewo i na prawo. Tutaj może w kamerze będzie to widać, albo i nie będzie widać. W każdym razie, uwierzcie mi na słowo, środkowy nerw, a od tego środkowego nerwu na boki wchodzą także inne, dodatkowa, dodatkowa nerwacja jest po lewo i po prawo. Natomiast morzylinek trójnerwowy ma trzy nerwy wzdłużne, wzdłuż liścia. Morzylinek trójnerwowy jest niesmaczny, a gwiazdnica pospolita jest bardzo smaczna. Gwiazdnica pospolita ma także pięć płatków, tylko że te płatki są bardzo powcinane i występują parami, zatem macie wrażenie, jakby było ich dziesięć, ale one są, tak bym powiedział, po dwa, a każda para jest bardzo mocno wcięta, a ta jedna para jest traktowana po prostu jako jeden, bym powiedział, płatek.
Natomiast możylinek ma wyraźnie pięć płatków. Zatem takie dwie różniące cechy, ale także małe, białe kwiatuszki.
Zobaczcie, to wszystko jest gwiazdnica. Ona jest taka y, wiotka, bardzo łatwo ją się urywa, bardzo delikatna jest. Y, także możecie ją sobie po prostu zbierać i występuje naprawdę licznie, licznie.
Odnośnie gwiazdnicy powinniście wiedzieć, że roślina ma spore ilości saponin, dlatego najlepiej ją zjadać po ugotowaniu, bowiem woda i gotowanie te saponiny wypłukują. Saponiny w małych ilościach są dla nas całkowicie nieszkodliwe, a nawet prozdrowotne, natomiast w większych ilościach mm, mogą nam poważnie zaszkodzić, zatem w dużych ilościach raczej nie należy gwiazdnicy zjadać na surowo, ale ja próbowałem w małych ilościach do sałatek, nic mi się nie działo. I na surowo jest smaczna, a i po obróbce termicznej także jest smaczna.